35 lat temu to naprawdę było święto. Wreszcie był wybór, można było głosować w zgodzie z własnym sumieniem i dobrze pojętym interesem państwa. Wiele zawdzięczamy solidarnościowym opozycjonistom. Warto raz jeszcze posłuchać ich historii i tego, czym jest dla nich demokracja. Arleta Zalewska.
Ta stocznia, ta brama, no otworzyła nam to pierwsze, można powiedzieć, przestrzeń na demokrację, na wolność, bo to solidarność.
Na Unię też?
To na Unię też. Myśmy wtedy oczywiście aż tak nie marzyli.
Wtedy, czyli 35 lat temu, bycie częścią europejskiej wspólnoty było dla nich odległym,
Ale z tyłu głowy to mieliśmy.
Dobrze, że się nam Solidarność zdarzyła.
ale kolejnym kluczowym celem.
Dobrze, że się nam zdarzył 4 czerwca, a wcześniej ten okrągły stół. Wydaje mi się, że nie zaniedbaliśmy okazji i szansy na zmianę.
Człowiek myśli, że żyje w raju od razu, że tak było zawsze i będzie zawsze, a nie będzie niestety. To pokazuje na przykład Ukraina, prawda? Ale nie tylko.
Grażyna Staniszewska i Zbigniew Janas to posłowie.
Dla ciebie specjalnie.
Wybrani z list Komitetu Obywatelskiego wtedy 4 czerwca, tu w trakcie kampanii wyborczej.
Mój to chyba tam, bez Wałęsy.
Pana plakat jest? Jest. A tu.
Bogdan Lis inaczej niż większość kandydatów Solidarności na wyborczym plakacie zdjęcia z Wałęsą nie miał.
A bez.
Dlaczego? Bo nie chciałem. Powiedziałem, że jeżeli wygram te wybory, to dlatego, że <laughs> mam autorytet.
Ich droga do 4 czerwca prowadziła przez strajki, internowania, areszty, manifestacje, aż po okrągły stół. Ryzykowali zdrowiem i życiem swoim i swoich rodzin.
Sami znajomi.
Dlatego dziś nie wyobrażają sobie, żeby mogli nie skorzystać z prawa wyborczego.
Ja wiem, co można stracić. Ja wiem, jak było trudno wcześniej i to nie jest żaden wysiłek.
Nie można stać z boku i czekać, że ktoś zrealizuje to, o co nam najbardziej chodzi. Na to liczyć nie można.
Mówi o dzisiejszych wyborcach Maria Sielicka-Gracka, tu z Lechem Wałęsą, późniejsza posłanka Solidarności,
Jeżeli chcemy, żeby coś się działo tak, jak nam byłoby wygodnie, to musimy wziąć w tym udział.
Dzisiaj właśnie można decydować, chociażby w ten sposób się pójdzie w tą niedzielę.
która dla nich nie jest świętem polityków.
Ja mam nadzieję, że będzie frekwencja. Jednak się dużo mówi teraz o tych wyborach.
Dla nich to dzień obywateli, którzy tego jednego dnia mogą poprzez frekwencję wysłać politykom wiadomość i pokazać swoją siłę.
Na własnej skórze odczułam, co to znaczy wygrać ledwo, a co to znaczy wygrać olbrzymią przewagą głosów.
Jaka różnica?
Wtedy człowiek ma odwagę podejmowania nawet niestandardowych wyzwań.
Bohaterowie tamtego czerwca to dziś liderzy praktycznie wszystkich partii.
Naszego lidera.
Dlatego 4 czerwca swoje związane także z kampanią wyborczą wydarzenia planuje PiS, Oraz Donald Tusk, który wraz z politykami Koalicji Obywatelskiej i ich zwolennikami będzie na wiecu na Placu Zamkowym w Warszawie.
Chociaż chcę, żeby poszli na wybory, że nawet jak nie mają kogo wybrać, to niech wszystkich skreślą, ale żeby ten udział, żeby przyszli i ten obowiązek, uważam, taka wielka przyjemność wyborów.
Arleta Zalewska, Fakty Gdańsk.
Jak chcesz, żeby w Europie było bez błędu, to idź na wybory do Europarlamentu. Nie myśl sobie, że i tak nic nie zmienię, bo tak naprawdę to każdy głos ma znaczenie.
Poczucie wspólnoty to wielki przywilej i wielka radość.
Bardzo gorąco zachęcam Was do wzięcia udziału w zbliżających się wyborach dla kolejnych pięknych wspomnień.